Ja, światłość, przyszedłem na świat, aby każdy, kto wierzy we mnie, nie pozostał w ciemności. Dobry wieczór. Dzisiaj przeczytałam fragment Ewangelii Jana i był to 12 rozdział i 46 werset. Czy myślałeś o tym, jak to jest być niewidomym? A może ktoś z was jest niewidomy i doskonale wie, co to znaczy poobijać się nieraz o przedmioty, których nie byliśmy w stanie zauważyć. Myślę, że kiedy jesteśmy niewidomi, musimy zaufać komuś, kto mówi, że widzi, ale tak naprawdę sami nie wiemy, czy on rzeczywiście widzi, bo nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić. Człowiek niewidomy uczy się żyć w świecie ciemności i mimo najlepszego opisu jakiegokolwiek przedmiotu czy koloru nie jest w stanie w pełni zrozumieć otaczający go świat, ponieważ nie widzi. Wyobraź sobie, że ktoś każe ci żyć w piwnicy, bez okien, bez światła, bez słońca, gdzieś głęboko pod ziemią. Ja osobiście nigdy nie byłam w kopalni, ale oglądając jakieś dokumenty na ten temat, możemy zobaczyć, jak wielka ciemność tam panuje. Świat, który jest dookoła nas w takich warunkach, poznajemy tylko przez dotyk, smak, zapach, ale nie przez wzrok. Gdyby ktoś urodził się w takich warunkach, to nie miałby pojęcia o tym, czym jest słońce, gwiazdy, światło, ogień świecy. Jakby zachowywał się człowiek, który tak żyje, a ty byś mu mówił o świetle? Miałby cię za głupca. Pytał, po co to? Przecież jest dobrze, jak jest. Dopóki nie zobaczy światła, nie zrozumie, czym ono jest. I tak naprawdę nie widzi świata, w którym żyje, tak jak widzi go ktoś, kto ma światło. Ludzie nauczyli się żyć w ciemności, wierząc, że taki jest świat.
Że tak musi być, że to jest norma, coś naturalnego. A tymczasem Chrystus otworzył nam drzwi do światłości. On pokazał nam, czym jest życie w ciemności. On okazał się być światłością, poprzez którą zaczynamy świat widzieć takim, jakim jest naprawdę. Widzimy ten świat poprzez światłość Chrystusa, poprzez Słowo, które żyje. Aby zobaczyć, szukać światłości. Będąc w ciemności, człowiek musi uwierzyć, że światłość istnieje. Musi mieć to pragnienie poznania świata oświetlonego przez prawdziwą światłość. Musi usłyszeć o tym, że prawdziwa światłość przyszła na świat. Życie poza ciemnością jest możliwe. Jest możliwe, jeśli twoje serce pragnie Bożego światła. Chrystus jest tą światłością. I jeśli uwierzysz w to, prawdziwie uwierzysz, to On wyprowadzi cię z każdej ciemności. Z ciemności grzechu, słabości, cierpienia, strachu, zwątpienia, choroby i nałogu. To, co pochodzi z ciemności, nie ma udziału ze światłością. I światłość prawdziwa, Chrystusowa, rozświetli wszelki mrok w Twoim życiu. I dzisiaj o to będziemy się modlić. O pragnienie życia w świetle Chrystusowym, w świetle Bożego Słowa, o pragnienie wyjścia z ciemności tego świata. Ojcze, Ty w swojej łasce posłałeś światło na świat. Ty w swojej łasce dałeś nam Chrystusa, który jest naszą światłością, który wyprowadza nas z wszelkiej ciemności tego świata. Ale Chrystus też wyprowadza nas z każdej ciemności naszego wewnętrznego świata.
Z naszego smutku, rozpaczy, z depresji, z różnych problemów, które po ludzku wydają nam się nie do rozwiązania. My nie widzimy wyjścia. Jesteśmy jak w tej ciemnej piwnicy, jak w tej kopalni, Panie. Nie wiemy, w którą stronę pójść. I dopiero Chrystus pokazuje nam, jakie jest wyjście, bo On jest naszą światłością. On pokazuje to wszystko w swoim świetle. Pokazuje tak, jakim jest naprawdę. Dlatego, Ojcze, pragnę Cię dzisiaj prosić, aby każdy, kto słucha tych słów, zapragnął wyjść z ciemności, zapragnął poznania światła, zapragnął życia w światłości. Wierzę, Ojcze, bo tego uczy Twoje słowo, że Ty szukasz takich serc. Szczerych, otwartych serc, które szukają Ciebie. I Ty szukasz ich, Ojcze. I wierzę, że dotykasz, pomagasz, wyciągasz dłoń, otwierasz te drzwi, pokazujesz, czym jest prawdziwa światłość. I proszę Cię dziś, Ojcze, o tych, którzy Cię szukają. Dopomóż im. Dopomóż im iść za tym głosem, który obiecuje im wyjście z ciemności. Dopomóż nam, Panie, żyć w Twojej światłości, szukać jej każdego dnia, w każdej sytuacji, szukać Twojego Bożego światła. Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że Ty jesteś światłością i nie ma w Tobie ciemności. Dziękuję Ci, Ojcze, za Pana naszego Jezusa Chrystusa, który stał się światłością i poprzez którego, poprzez wiarę w Niego możemy wyjść z ciemności tego świata. Oddaję Ci chwałę w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.